Witaj na kanale OgarnijAI. Dzisiaj króciutko ogarniemy sobie temat obsługi narzędzia StableDiffusion. To jest narzędzie do profesjonalnej generacji zdjęć i obrazów. Jest to produkt firmy Stability AI. Wystarczy, że wejdziesz na stronę stablediffusionweb.com i widzisz taki oto ekran początkowy. Niestety język interfejsu jest tutaj wybrany jako angielski, ponieważ nie ma tutaj polskiego. Tutaj jest takie lekkie ograniczenie dla nas. Jeśli ktoś nie zna któregoś z tych języków obcych, może być to lekkie utrudnienie. I tutaj możemy sobie zobaczyć przykłady zdjęć i obrazów, które zostały wygenerowane dzięki temu narzędziu. Jeśli klikniemy na zdjęcie, zobaczymy, co zostało zarequestowane przez użytkownika. Oczywiście jest tutaj po angielsku. Natomiast jeżeli chcemy sobie wypróbować to narzędzie, musimy się zalogować. Spróbujemy się zalogować. Powiedzmy, że przez Google. Jesteśmy zalogowani i tutaj mamy kredyt. Kredyt obejmuje 10 obrazów, które możemy wygenerować bądź edytować. I taki kredyt mamy na dobę, czyli na 24 godziny. Tutaj możemy wpisać nasz prompt, czyli jakie zdjęcie chcemy wygenerować. Prompty powinny być dosyć krótkie, powinny być to krótkie zdania oddzielone przecinkami. Możemy też wpisać negative prompt, czyli czego nie chcemy na naszym zdjęciu albo obrazie. I tu mamy różne style, których możemy użyć. To wypróbujemy. W ostatnim filmiku przy pomocy czata GPT generowaliśmy logo firmy Mania Szydełkowania. Może spróbujemy tutaj, zobaczymy, co nam wyjdzie. Spróbujemy pisać po polsku. Zobaczymy, czy tutaj AI nas zrozumie. Spróbujemy wygenerować logo. Tu możemy wybrać ilość. Wybrana została dwójeczka, więc będą dwa obrazy. Poczekamy chwilę, tutaj mamy progres.
Wygląda na to, że sztuczna inteligencja nas prawie w ogóle nie zrozumiała. No tutaj jest coś podobnego, natomiast <laughs> pierwsze logo nie ma nic wspólnego z tematem firmy, którą próbujemy zareklamować. Teraz może użyjemy naszego asystenta, żeby nam przetłumaczył to po angielsku. Spróbujemy to przekopiować. Musimy uważać na kredyt, ponieważ zostało nam tylko 8 obrazów już. Robimy jedno zdjęcie. Niech będzie styl żaden na razie. Zobaczymy, czy będzie lepiej. No nie jest dużo lepiej, czyli no mamy tutaj wyraźnie problem z polskimi tekstami. Natomiast możemy sobie spróbować wygenerować inne obrazy. Na przykład tu będziemy sobie tłumaczyć szybko i kopiować, ponieważ z tego, co czytałam, StableDiffusion o wiele lepiej rozumie po angielsku niż po polsku. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. I zrobimy to w stylu może fantasy. Ach, nie tu wpisałam. Czekajcie. To powinnam wpisać. Jeszcze raz. No i wpisałam do negatywnego prompta, czego nie powinno być, a nie czego oczekujemy. No i proszę, mamy kota, powiedzmy, w świecie Harry'ego Pottera. Możemy sobie teraz ten obraz ściągnąć na dysk. On się wpisze w naszych downloads. Ja tu nie będę pokazywać.
OK. I teraz spróbujemy coś innego. Image to image. Czyli wrzucimy tego kota przed chwilą wygenerowanego. Czekajcie, to mi się zrobiło tutaj. Muszę chyba kliknąć tak. I teraz zmienimy pan G, kolor kota z rudego na szary. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ja tego nie próbowałam. I robimy jedno zdjęcie, generate. Znowu chwilę to trwa. No, coś tutaj się nie udało. From ginger to grey. Spróbujemy jeszcze raz. No teraz wyszło trochę lepiej, się zrobił kot szary, natomiast wygląda no, nieco inaczej. Czyli ta generacja troszkę na podstawie innego zdjęcia, no to troszkę jest zawodna. Przynajmniej w tej wersji pamiętajmy, że jesteśmy na StableDiffusion za darmo. Zostało nam 3 kredyty, więc może spróbujemy coś dla naszej firmy Mania Szydełkowania zrobić. Przetłumaczymy. Zobaczymy, co nam tutaj wejdzie. Pisałam dobrze? Chyba dobrze.
Jedno zdjęcie. Czy moglibyśmy zareklamować tym zdjęciem firmę do Mania Szydełkowania, dołożyć to zdjęcie na przykład do posta na Facebooku albo na Instagramie? Zobaczymy. No, całkiem ładnie to wyszło. Co jeszcze możemy zrobić? Na przykład po angielsku. Niech nam asystent przetłumaczy. Kopiujemy, wklejamy. I teraz może wygenerujemy to w klimacie kinowym. Spróbujemy. Tutaj mamy informację, że nasz prompt nie powinien przekraczać 10 słów. Lepsze, krótsze zdania niż całe wypracowanie, no ale zobaczymy, co tutaj uda nam się wygenerować. No i proszę, jaki ładny smok. Mamy jeszcze jeden kredyt, więc może coś śmiesznego. Mam nadzieję, że to nikogo nie obrazi. Natomiast znowu poprosimy naszego asystenta o przetłumaczenie. Oczywiście, jeśli znacie angielski, to nie trzeba tego robić. Ja tutaj pokazuję, jakbyśmy nie znali angielskiego, jak można użyć tego narzędzia. I teraz może zrobimy to w trybie comic book. Niech będzie, spróbujmy. <laughs> No i tak komiksowo wyglądałby Donald Trump na jednorożcu. Te wszystkie nasze wygenerowane zdjęcia są dostępne przez 7 dni. Możemy je zapisać na swoim komputerze, klikając download. Wówczas otwiera się okienko albo się automatycznie zapisuje w pobranych. Natomiast nie mamy już więcej kredytów. Możemy upgrade'ować nasz plan, żeby mieć więcej kredytów. To są już płatne usługi. Tutaj kosztuje plan Pro od 7 dolarów, plan Max 14 dolarów i to jest również jako subskrypcja.
Jeżeli ktoś potrzebuje większej ilości generowania zdjęć, warto może sprawdzić. A jeszcze możemy zobaczyć, jak to by wygenerował nasz ChatGPT dzisiaj te obrazy. Czyli jeszcze raz wpisuję. Mamy trzy obrazy, z tego co pamiętam, więc spróbujemy jeszcze raz wygenerować logo. <laughs> Coś tutaj bardziej kojarzy. Widzę, że logo jest podobne do wczorajszego dosyć, ale no jednak polskie znaki cały czas stanowią problem. Dobrze, no to zobaczmy jeszcze zdjęcie dziewczynki. No i proszę, jedno mamy bardziej realistyczne, drugie takie bardziej bajkowe, animowane. Zdjęcie bardzo ładne, uważam. No i zobaczmy, co nam ChatGPT wygeneruje. Powiedzmy, że wolę tą odpowiedź, to będzie może bardziej realistyczne, ale może też zrobię tutaj obraz jak z komiksu. Może spróbujemy tak samo ustawić obraz, żeby był też taki komiksowy, jak przy pomocy StableDiffusion to robiliśmy. No, widzimy, że ChatGPT nie chce generować obrazów, prawdopodobnie na podstawie żyjących osób. To może inny obraz. W takim razie zobaczymy, czy dostaniemy realistyczny obraz pięknej kobiety na Karaibach.
No i mamy obraz kobiety, pięknej kobiety na Karaibach. Czy on jest realistyczny? Twierdzę, że nie do końca. No ale tak to robi ChatGPT i wiemy mniej więcej, jak to robi konkurencja, czyli StableDiffusion. To by było na tyle. Dziękuję bardzo za krótkie ogarnięcie ze mną generowania obrazów i zdjęć w narzędziu StableDiffusion. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć!